Witajcie kochani na kanale Kociara Mróczka. Po tej stronie Agnieszka. Dziś przychodzę do Was, kochani, z naparem z rumianku. Do tego mam rumianek, zaparzacz jak zwykle. No i na tą chwilę trzeba zagotować szklankę wody. A więc podłączmy naszą wodę i poczekajmy, aż się ta woda zagotuje. I nasza woda się zagotowała, więc ją wyłączę. Do tego naparu jest potrzebna łyżeczka. Jest. Ale ja sobie zrobię podwójny, bo tylko dla siebie i dla drugiej osoby, dla koleżanki. Mamy tutaj. Do tego zalejemy. Mam tu szklankę. Odleję sobie wody. Jest. Wlejemy do naszego zaparzacza. I ten zaparzacz, o, niech się zaparzy nasz napar z rumianku. Ale jak się dowiedziałam ciekawych rzeczy na temat rumianku, to jeśli ktoś ma problemy z zasypianiem, warto przed snem się napić szklankę naparu. Także jest dobrym sposobem na problemy z zasypianiem, też odpręża mięśnie, działa niczym balsam na skołatane nasze nerwy. Ponadto napar rumianku wskazuje on również silne działanie przeciwzapalne oraz znakomicie poprawia funkcję układu trawiennego. Wtedy, kiedy się zjemy obfity pokarm, gdy czujemy się tacy pełni, można napić się szklanki naparu i wtedy po posiłku, i wtedy nas tak fajnie, można powiedzieć, rozluźni. O. A więc czekajmy. Musi się 10 minut zaparzyć. Minęło 10 minut. Zaparzył się nasz rumianek. Teraz ładnie odcedzimy do naszej szklaneczki. Jeszcze sobie przecedzimy.
Mamy nasz rumianek, napar z rumianka. Teraz ładnie to, żeby przestygło. I damy na końcowym efekcie miód, łyżkę miodu do naszego naparu. A niech to na chwilkę przestygnie. Mamy przestudzony nasz napar z rumianku i do tego naparu dodam miód wielokwiatowy, łyżkę. <laughs> Nie mogę otworzyć. Otworzył się. Łyżkę naszego miodu. Mamy łyżkę, kładziemy. I teraz ładnie to rozmieszamy. Rozmieszany jest miód w naparze i można teraz go śmiało pić. Naprawdę polecam taki napar z rumianku. Tak jak wcześniej mówiłam, wiele właściwości rumianek daje. Nie tylko wewnętrznie, ale w celach kosmetycznych też jest dobry do zastosowania. Chociażby płukanka z rumianku dla włosów blond rozjaśnia naturalnie. Polecam. A na dzisiaj, moi kochani, chcę życzyć Wam miłego wieczoru, popołudnia lub poranka, zależy kiedy oglądacie moje filmy. Jak i też dziękuję za subskrypcję. Też dużo osób ogląda moje filmy, ale nie subskrybuje, więc zachęcam do subskrypcji. Was, kochani, naprawdę to Was nic nie kosztuje, a mi sprawi przyjemność. Ponadto wciśnięcie dzwoneczka powiadomi Was o nowościach, jakie są na moim kanale. Lajkujcie, rozpowszechniajcie, komentujcie. Miło mi czytać Wasze komentarze. I do zobaczenia do następnego razu. Pa!